Anon level 23, mocne 7 na 10. Jesteś fanatykiem królików. Od zawsze je lubiłeś. Gdy byłeś mały, mamę kupiła ci jednego. Kochałeś go bardziej od niej. Ona w zemście zrobiła z niego obiad. W sumie był całkiem smaczny. Od tego momentu moim marzeniem było posiadanie hodowli królików. Tak, hodowli królików. W końcu jednak nadeszły studia i poczułeś tę prawdziwą wolność studencką. Mama ci wybrała kierunek psychologia. Jedynym plusem było to, że byłem jedynym facetem na kierunku. Z moim 7 na 10 każda była moja. Ja jednak upatrzyłem sobie jedną. Chcesz do niej zagadać, ale nigdy nie gadałeś z lożkami, więc boisz się. Jedyna rzecz, która cię równie mocno podnieca, to króliki. Do głowy wpada więc ci tekst, z braku laku próbujesz. Hej króliczku, chcesz wejść do mojej klatki? Po co jej to powiedziałem? No dobra, spoko. Udało się. Idziecie do łóżka. Trochę przeszkadzało jej owłosienie porównywalne do King Konga, ale chodzicie ze sobą. Ona w sumie jest na psychologii dla beki. Zawsze chciała być aktorką. Zmywarki do kuchni, a nie na srebrny ekran, hehe. Ty w sumie w wolnych chwilach lubisz bawić się fotografa. Kupiłeś nawet aparat. Potem przez miesiąc nie miałeś co jeść. Było warto. Ona zainteresowała się tym. Pyta się, czy nie mógłbyś zrobić jej sesji zdjęciowej. Ty się chętnie zgadzasz. Robisz jej kilkanaście zdjęć. Jej się to podoba. Za każdym razem są one coraz odważniejsze. Pewnego razu mówi: Anon, robisz mi fotę dziś nago, okej? Ta kobieta to ideał. Przebrała się za króliczka. Wszystkie wspomnienia wróciły. Wystrzeliłeś na sam widok przebrania. Mija rok. Chcesz zostać dziennikarzem. W sumie to od zawsze chciałeś robić, ale mama ci mówiła, że z tego hajsu nie będzie. W sumie to mama miała trochę racji. Nie stać cię za bardzo na jedzenie. Twoja lożka musi pracować w jakimś spożywczaku, aby was utrzymać. Pracuje po 14 godzin, aby utrzymać ciebie, tego darmo zjada. Z 9 na 10 wygląda na 4 na 10. W międzyczasie poznajesz inną. Nazwijmy ją Wanda. Mocne 7 na 10. Zaczynasz się z nią coraz częściej spotykać. Twoja locha i tak tego nie widzi, bo cały czas pracuje, hehe. Zaczynasz się spotykać z dwiema lożkami naraz. W sumie nie jest to trudne. 6 miesięcy później. Twoja pierwsza lożka zaczyna coś podejrzewać. Mówi, że nie może tak dłużej, chlip, chlip, że chce być aktorką i być sławna. Każe jej się zamknąć, ona posłusznie słucha. Tak mi się wydawało. Idę spać. Budzę się po godzinie, przykuty do łóżka, zakneblowany. Widzę przed sobą moje dwie lożki. Na twarzy burak JPG. Feels bad. Anon, myślałeś, że ujdzie ci to na sucho? Wiedziałam od początku i Wanda też, obie jesteśmy BFF. Zdradzałem moją lożkę z jej BFF. Przypał. Tak, Anonie. Wiem, że lubisz ostro, więc teraz pokażemy tobie, co to znaczy ostro. Wanda wyjmuje bicz i przez kolejne 3 godziny jesteś ciągle bity, opluwany, na koniec dostajesz wałkiem do ciask. Tak, wałkiem, typowa kobieca broń w twarz kilka razy, aż policzki zapadają. Anonie, zemsta jest słodka. Pamiętaj, zostawiają cię w takim stanie. Po 3 dniach mamę do ciebie przyjeżdża zaniepokojona, dostaje zawału. Umiera.
Przyjeżdża po godzinie ojciec, uwalnia cię, próbując powstrzymać śmiech i zażenowanie. Minęły 2 lata, ty dopiero doszedłeś do siebie po tej akcji. Przez ten czas byłeś w zakładzie psychiatrycznym, chociaż dobrze karmili. I bili lżej. Ty myślisz, co by tu zrobić. Spotykasz starego kumpla, Adama. Pisze do jakiejś szkolnej gazetki. Po kilku piwach prosi cię, abyś mu pomógł, bo nikt nie czyta jego gazetki. Przypominasz sobie, że masz masę zdjęć byłej lożki. Pokazujesz je Adamowi. Tak się podniecił, że natychmiast fapnął, po czym chciał więcej. Przyszedł ci do głowy genialny pomysł. Postanawiasz zmienić nieco profil gazety. Zmieniasz nazwę i nie masz pomysłu na logo. Nadal masz fetysz do królików, więc postanawiasz je wykorzystać. Wydajesz gazetę, na pierwszej stronie fotki twojej byłej lochy. To działa. Obroty rosną o 2137%. Okazuje się, że twoja była dziewczyna zmieniła nazwisko i jest sławną aktorką. Podobno teraz nazywa się Marilyn Manson, czy jakoś tak. Jako że masz całą szafę jej zdjęć, korzystasz z tego i wstawiasz jej kolejne foty. Miliony napalonych mężczyzn kupuje gazetę. Jesteś bogaty. Postanawiasz kontynuować dzieło z innymi kobietami. Robisz im fotki za hajs z pierwszego numeru, po czym wstawiasz do następnych. W rok Zanona stajesz się kimś. Postanawiasz spełnić swoje marzenie, tak jakby. Bierzesz je wszystkie, zatrudniasz, bo i tak nie masz co robić z hajsem i każesz im paradować jedynie w króliczych uszkach. Mieszkają w klatkach i codziennie karmisz je marchewkami. Twoje marzenia się spełniły. A na dodatek jesteś bogaty. I tak przez następne 60 lat. Nazywam się Hugh Hefner i to moja historia.